Nie. Czy to widać? Siemanko moi drodzy, jak zapewne już wiecie, za 2 tygodnie wylatuję do USA na najtrudniejszy wyścig na świecie. Mam nadzieję, że subskrybujesz ten kanał, żeby nic ciebie nie pominęło. A dzisiaj pojedziemy sobie do Gryżyny i luźno pogadamy o przyszłości tego kanału. Zawsze jak chcę coś nagrywać, to musi tak wiać. Mam wam coś bardzo fajnego do powiedzenia, ponieważ mój najlepszy kompan, z którym kiedyś jeździłem, kupił niedawno rower szosowy i jechaliśmy specjalnie do Swarzędza. Także tripy, czy to nad morze, czy to w góry, będą pojawiać się na kanale i to myślę, że jeszcze w tym roku, bo teraz mam miesiąc jakby zajęty, to będziecie mieli filmy ze Stanów. No i jak wrócę, to będziecie mieli filmy z moich rowerowych wypraw. Można też powiedzieć, że zrobiłem sobie małą przerwę od prowadzenia mojego kanału, bo mam strasznie dużo zleceń, czy to od naszych sponsorów, czy to po prostu nawet zwykłych zleceń, tak? Zatrzymałem się, żeby zjeść batona i się napić, a powiem wam, że jak tak dawno się nie nagrywało, to aż dziwnie mi tak mówić do kamery, bo cały czas nagrywałem kogoś. A wracając do rowerowego kompana, o którym mówiłem, to na pewno poznacie Piotrka jeszcze w tym roku i na pewno wybierzemy się w niejedną podróż. Teraz planujemy wybrać się na R10, ale to dopiero jak wrócę ze Stanów. To jest ta ścieżka rowerowa, która prowadzi wybrzeżem na Hel. Drugie, co planujemy, i to ja bardziej napomknąłem ten pomysł, to Velo Czorsztyn. Jak oglądałem filmy u Cyklopa, nie wiem jak chcesz, żebym do ciebie mówił, <laughs> ale lub to pęta, Cyklop, chyba o to chodzi. Także bardzo fajnie zrobiłeś ten film, w którym pokazujesz Velo Czorsztyn i w ogóle te ujęcia z drona naprawdę są przepiękne. Jak to zobaczyłem, to pomyślałem sobie, kurczę, tam na pewno w tym roku jeszcze będę chciał się wybrać, więc będę się tam wybierał. Zanim was przynudzę swoim gadaniem, to łapcie tutaj kilka ładnych ujęć z drona z Gryżyny. Oraz wraz z powrotem ze Stanów zapadła decyzja, żeby sprzedać Rometa. Chciałbym kupić jakąś szosę, taką naprawdę rasową, typową szosę. Także zobaczymy, co po Stanach uda mi się wykombinować. Uwielbiam naprawdę nasze województwo za te lasy. Wszędzie las, gdziekolwiek nie pojedziesz, las, las, las. Idealne tereny pod jazdę rowerem, naprawdę. Nie jest super płasko, są delikatne wzniesienia gdzieniegdzie, pełno leśnych ścieżek, asfaltów, mega, naprawdę. Jedziesz sobie latem, masz takie fajne tunele z drzew, a jesienią wszystko tutaj jest pomarańczowe, naprawdę, mieni się kolorami. Wjeżdżamy sobie powoli do wioski o nazwie Rokitnica.
Później będą Węgrzynice i Gryżyna. A co do ujęć z drona, to widziałem, że wam się podobają. Także będzie ich jeszcze więcej i kupiłem nawet filtry ND, także będą jeszcze lepsze. Trzeba będzie przetestować za niedługo. Idealny asfalcik, piękna pogoda, można jechać. Dzisiaj jest coś lekko ponad 25-26 stopni. No i się zaczyna. Lekko dziurawa droga, ale jak się jedzie środkiem, to nie ma tragedii. No i za jakieś 3-4 km, 5 będzie nasza Gryżynka. Nie. Czy to widać? O kuźwa. Ale mam dziurę w oponie, widzowie. Ja pierdzielę. Zrobiłem w sumie trochę jolo, wiem, że nie powinienem chyba tego wyciągać. Ale wziąłem to, wyciągnąłem i powietrze nie schodzi. Będę musiał tam, nie wiem, albo nową oponę kupić, albo coś stopić, żeby tam wpadło. <laughs> Ja tylko chcę przypomnieć, że nie mam przy sobie zapasowej dętki. <laughs> A jestem dosyć daleko już, także będzie ciekawie. W większości przypadków nie powinno się chyba takich rzeczy wyjmować, ale nie wywołujmy wilka z lasu, bo zaraz jak walnie, to jeszcze się zdziwię. I za zakrętem już wioska. Testujemy nową drogę.
Jeżeli ten odcinek Ci się podoba, to zostaw łapę w górę i subskrypcję. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi daje dużą motywację do działania. Zbliżamy się do końca tego odcinka, a ja zapomniałem Wam powiedzieć o czymś ważnym, bo chciałbym po powrocie ze Stanów skupić się na tworzeniu shortów. Tak jak kiedyś, jakieś ciekawostki rowerowe i tak dalej. Chciałbym swój kanał bardziej rozbudować i tworzyć dla Was coraz to lepsze treści. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek informacyjny Wam się podobał. Widzimy się w następną środę. Siemano!
Jak na Roubaix. Nikogo nie ma. To uciekam z Gryżyny. Tak to bym posiedział chwilę. Ja tylko chcę przypomnieć, że nie mam przy sobie zapasowania. Dlaczego nie mogę się wysłowić?